Tej strony Michael, dzisiaj sobie zagramy drafta, już jest oczywiście późna godzina. To jest drugi odcinek, który dzisiaj nagrywam. Postanowiłem...
A ja nie ciągnij tego, bo mi wyrwiesz to.
No dobra. Postanowiłem, że nagram już ten kolejny odcineczek.
Ale też
Bo mi się chce trochę jeszcze pograć.
no, przez podstawione osoby <laughs> też pasuje.
Także, no, drafcik nie zaszkodzi. Sobie weźmiemy i tu obejrzymy
Dobra, wiem, że gram o milion, ale 50 na 50.
to.
<laughs> Weźmy.
A wtedy będę mógł sobie
Nie, to ja wiem, ja wiem.
Ja nagrywam.
kupić jakąś paczuszkę.
Tego będę nagrywał.
Zdecydowana? Tak? Dobra, bardzo proszę o odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi.
Wpadajcie do mojego brata na kanał Fortnite Pro.
Fortnite Pro.
Tam też będą jakieś spoczko odcinki zawsze wlatywać.
To nie chcę pobierać.
Przez podstawione osoby zaznaczę, a może to się okaże, że to jest jednak D,
Halo? Ludzie?
No ale chciałaś
Czemu to się nie pobiera?
ale tak, więc jest lepiej, bo bałam się trochę,
C wstępnie, to C już nie ma.
Mogę pobierać?
że zostanie tak złośliwie przez komputer wybrany B i C, ale jest to B przez podstawione osoby, więc tak zostawimy przez podstawione osoby D,
Ej, była paczka Tots Gold i mam Tots Gold. <laughs>
Definitywnie?
Cheaterzy
definitywnie.
Proszę bardzo.
oszukali mnie. A który ty brałeś?
To zacznę od tego, że bardzo się cieszę, że wzięłaś pół na pół, bo nie zaznaczyłaś C, które się okazało błędną odpowiedzią.
Ja mam nagrywalkę.
Natomiast firmactwo to działalność przez podstawione osoby.
Nie, to nie moja. Ta jest chyba moja.
Brawo!
Ja pobieram na...
Tak, to jest ta, którą ja mam. Dobrze, przejdziemy do głównej. A nie ignorujcie tam oczywiście, co się tam dzieje w tle, bo tam moja mama ogląda Milionerów.
A dokładnie to działanie jednej osoby pod szyldem i firmą innej celem zatajenia osoby faktycznie prowadzącej działalność gospodarczą.
No, a ja dla was nagrywam odcineczek Kante
Firmactwo jest przestępstwem skarbowym.
8-9. Jest Dawid Silva 9-90.
Czyli faktycznie brzmiało językowo, brzmiało, że to jest coś złego.
Jest równiej Fernandinho 9-3 i Modric 9-2.
Czyli dobrze ci się to skojarzyło już na wstępie. Brawo. 75 tysięcy złotych.
Ale co i wiem, że to albo to wezmę.
Niezłe pieniądze. A gdybyś, czysto teoretycznie, gdybyś się chciała wycofać i zabrać 75 tysięcy, to co z taką sumą byś chciała zrobić?
Jak coś ja nagrywam na telefonie. Dobra. To będzie lepsze.
Jakaś część na mieszkanie i jakaś część na zaległą podróż poślubną.
Jak na razie niech on będzie, bo chcę pod zgranie bardzo grać.
Zaległą?
Zaległą.
O, Roberto
Tak.
Pobraliście się w zeszłym roku.
Firmino.
Tak.
No i nie byliście jeszcze w podróży?
I Lucas, jak pięknie normalnie.
Nie, bo przeszkodził nam mój wypadek samochodowy i
Policja dopiero jutro zaczynam.
Mój brat dopiero jutro będzie zaczyna nagrywać odcinki
3 miesiące tylko mierzyło, więc złamany
Fortnite
Znaczy, że jesteś w
Fortnite'a.
kręgosłup.
O,
doskonałej formie teraz.
No tak,
i tu...
i CSGO.
złamanym kręgosłupem.
No.
To jest fajne połączenie.
Cieszę się, że jesteś wśród zdrowych już.
Kyle Walker.
To rzeczywiście podróż poślubna.
Walker.
Fajnie. Dokąd?
Nowa Zelandia, Australia.
Co my tu mamy?
No daleko, kosztowny wyjazd, ale budżet na to na razie jest, może być jeszcze większy.
Też idę sobie pobrać.
Pytanie za 125 tysięcy.
Zajebic.
Dobrze. Co my tu mamy? I w końcu musiało się to przydarzyć.
O.
Co dzisiejsza marchew zawdzięcza
Srebrna karta. Jeszcze ławka rezerwowa.
To znalazła?
XVI-wiecznym Holendrom?
Urufier.
Zieloną nać, czy to, że kwitnie, czy pomarańczowy korzeń, czy wszystko?
I teraz zapasowy bramkarz musi być premier.
Ciekawe pytanie.
Subasic.
Zielona nać.
Jest i kompak. Już ze mną i kompaka.
Dobra. Jesteśmy przy tych 75 tysiącach, jakoś tak.
Tam chyba same ikony dropią.
No.
Lepiej jak nie ma tych kół, bo to po prostu trzeba strzelać albo rezygnować.
LB Robertson.
No to prawda.
<laughs> Więc nad tym się już w ogóle nie zastanawiam.
Litman.
Ale powiem szczerze, że teraz nie mam żadnych skojarzeń. Nie wiem, o co chodzi. Pewnie wszyscy obok wiedzą, o co chodzi, ale XVI-wieczny powietrze.
Co dzisiejsza marchew zawdzięcza XVI-wiecznemu.
Ja zaznaczę odpowiedź
Athur.
C, pomarańczowy korzeń.
Wiesz, że nie musisz zaznaczać?
Wiem, ale...
Mówię to, bo 35 tysięcy złotych można stracić przy tym pytaniu, grając o 125, ale nie ma obowiązku grania.
No i kolor jest czy Dawida H, Dawida H.
Dobrze, teraz
Możesz nawet po przeczytaniu pytania wycofać się.
Wiem.
RB by mi się przydało, nie powiem.
125 kusi. A
RB musi być RB.
już mam to 40 tysięcy, więc dobra, zaznaczmy. Pomarańczowy korzeń C ostatecznie. Co będzie, to będzie. No.
Proszę bardzo, zaznaczam. Ciekawe, czy u ciebie na fotelu też tak jest. No, może panu dzisiaj, no nie wiem.
Dobrze.
No nie wiem, zobaczę.
No co bliżej.
Może na przykład górną trójkę, no nie. Słuchaj,
Nie udało się chyba.
no muszę to powiedzieć, no. Masz 125 tysięcy złotych.
100.
No zrobiłem przez chwilę, zrobiłem się, no prawie pomarańczowy, nie do
Dobra, najwyżej nie na pozycję, ale 187 mi wyszło.
Mi też.
końca może, ale prawie.
A mi też.
Dodam, bo to ciekawe. W XVI wieku wyhodowali i wypromowali też pomarańczową
No właśnie.
Także łapa, subik zawsze musi być.
odmianę marchwi. Pewnie dlatego też zainspirowany kolor, chociaż nie wiem dlaczego naprawdę. Natomiast wcześniej marchew miała różne kolory.
To najważniejsze.
Są, dalej są różne, ale mniej popularne.
Naprawdę to był...
To z chęcią będę dla was odcineczki nagrywał.
To naprawdę był strzał? Zupełny?
Tak.
No, subik i łapka to nic cię nie kosztuje, także zostawiaj.
To znaczy, że zapowiada nam się wspaniała gra w kolejnym odcinku Milionerów, skoro tak odważnie grasz i bez kół idzie ci tak dobrze.
Bez kół. Bez kół lepiej.
3 pytania zostały do miliona, a kolejny odcinek rozpoczniemy od pytania za ćwierć miliona złotych.
Dobrze, co tu mi wyskoczyło, co mi to znowu? Gdzie my tu znowu włazi?
Na pożyczkę.
Bądź Państwo z nami koniecznie. Do zobaczenia.
Wyłuzić mi z tego, ja chcę wrócić do drafta. Dobra.
Za chwilę Top Model, nowy sezon. A już jutro o 22:30 nowy Nowej Wizji.
Nagram jeszcze jednego drafta, bo już jest późno.
Jego gośćmi będą Tomasz Karolak i stand-uper Łukasz Totek Lorkowski.
Choćby te dwa drafty już będziecie, chociaż ten odcinek już trwa 5 minutek. To taki.
Ej, Olusiu, Aleks jutro nie przyjdzie, bo jak przyjdzie Aleks, to tamten się obrazi.
Pewnie mi znowu wejdzie na inną stronę. Ja już na to przygotowałem.
To ja już nie przyjdę.
Bo będzie przykro temu drugiemu bliźniakowi, jak jeden przyjdzie do ciebie.
Ale ładnie tu jadę Borussia Dortmund.
Śpicie się u siebie, tak?
Nie? Tobą?
A gdzie ja będę spała?
Noga.
Jak chcesz ignorować wszystko.
Ale ich jadę. 3, 4, 0. Pojechałem.
Wziąć Manieczku, bo jest pół do dziesiątej, jutro będzie wam ciężko wstać.
I 4-2. A bo już nie będę kolejnego tego draftu robił. A, żem odmówił paczuszki, już myślałem, że jeszcze to nie finał. O, 84-playerowa special pack. Dobra. Ciebie sam. Także sorki, że ten jeden draft, ale choćby ten jeden. Ważne, że trwa już 7 minut odcineczek. Łapka, subik zawsze. Dobrze.
Przegrałem. Wygraliśmy, przegraliśmy.
No i za filmik 84 plus.
Jest takie? Takie?
Tak. Zaraz może zacząć, to będzie Rainbow Pack.
Do łóżek.
Zaraz mama kończy odcineczek. No, sorki.
Sponsorem programu jest właściciel marki Teasy.
I co fajnego dropnie? Ikona! Ikona!
Maradona!
Maradona?
Tak, Maradona.
Maradona!
Nie. Ten.
Zanetti!
A ja myślę, że Maradona.
Powtórka z kiedyś, tylko że kiedyś miałem w wersji Prime. To wtedy mi bardziej pasowała, bo była w wersji Prime.
Ale no jest.
Ale taką Maradonę też tak, znaczy byłem jako Maradonę. Za takie też dziękuję.
I oglądam na Fenet.
Dobra. Kupimy sobie specjal pack na koniec i jest coś fajnego. Polak Lewandowski! Nie.
Mógł być piątek nawet.
A jak zbiera się do łóżka.
Piątek.
Dobrze, dobrze.
Piątek, świątek.
Także pamiętajcie, łapeczka, subik. Cześć i na razie.